Cześć, witam bardzo gorąco po nieco, no chyba długiej przerwie na YouTubie, ale wracam powoli, powoli i jestem na działeczce. Pierwszy film z działki pojawił się na kanale w listopadzie, wtedy było szaro, zimno, ponuro. Teraz co prawda pada, mogłoby być lepiej, ale to i tak nie przeszkadza mi w wielkiej ekscytacji i radości, bo na działce naprawdę dużo się dzieje i dzisiaj będzie taki działeczkowy update. To, co za mną widzicie, to jest pierwszy mały domek. On już tutaj pojawił się tydzień temu, kiedy ja odpoczywałam sobie nad morzem, tutaj pierwszy domek przyjechał, no a dzisiaj przyjechał właśnie drugi dom, 4 tiry, wielki dźwig i naprawdę to wszystko jest imponujące. Ale po kolei, no właśnie, zanim te domy, zanim ten transport, no to tutaj na działce sporo się wydarzyło. Przede wszystkim usunęliśmy stary dom, który, no tak jak już wiecie z poprzedniego filmu, nie był do uratowania. Udało mi się przesunąć słup z prądem. Dużo osób straszyło mnie, że to będzie bardzo czasochłonne, że to będzie skomplikowane, ale na szczęście udało się to w miarę szybko zrealizować. No i teraz w tym miejscu, gdzie był stary słup, będzie nowy dom. Trochę go przesunęliśmy w głąb działki. No i w ogóle cały teren tutaj, no na razie <laughs> może nie wygląda to jakoś super, bo jest mnóstwo kamieni, tu jakiś gruz, bo trzeba było podsypać ten gruz, żeby te tiry mogły wjechać tak na 100%, żeby się nie okazało, że tutaj gdzieś jest teren, gdzie można się zakopać, że coś będzie się zapadać. Wycięte są chaszcze, więc pojawił się widok na pole i na krowy, na byka. Tutaj też jest jeden byk w ekipie, który tutaj zapładnia wszystkie krowy. No i tak, ale wciąż jeszcze długa droga do tego, żeby to wszystko wyglądało tak, jak to sobie wymarzyłam, ale na pewno jestem już dużo, dużo bliżej.
Rozpadało się na dobre, więc chwilowo schowałam się w małym domku, bo domy będą dwa. Wiem, że to trochę jest skomplikowane, bo ja ciągle opowiadam o jakichś domach, używam liczby mnogiej. Na Instagramie wszyscy się pytają, o jakie domy chodzi. Otóż tutaj na działce będą dwa domy. Ten mały będzie domkiem dla gości. Będzie można go sobie wynająć, no i właśnie podziwiać tutaj to pole z krowami, delektować się wiejskim klimatem, wiejskim widokiem. Będzie to na pewno bardzo przyjemna i miła odskocznia od miasta. A drugi dom będzie większy, a dokładnie dwa razy większy i to będzie dom dla nas.
Hej!
Jesteśmy właśnie na górze w małym domku. Tu pewnie, gdzie stoimy, będzie łóżko. Tutaj będzie taka barierka, żeby nie wypaść.
Mama, tu będę łóżka?
No, zobaczymy, co tu będzie. Domy są modułowe. Zdecydowałam się na takie rozwiązanie, bo na pewno ono było szybsze czy tańsze, <laughs> nie wiem. Teraz w ogóle przy tych cenach materiałów, przy tej inflacji to budowanie domu to jest naprawdę wyzwanie. A jeszcze długa i droga droga przede mną, żeby to wszystko wykończyć, bo domy są w stanie deweloperskim, więc jeszcze trzeba zrobić podłogi, ściany, łazienki, kuchnię, meble, no tak naprawdę wykończyć to wszystko. A i jeszcze dach, blacha. No więc <laughs> trochę się stresuję, że jest jeszcze sporo przede mną i ogród, bo tutaj na razie jest to rozkopane, a to i tak nie koniec. Jeżeli macie pytania o domy modułowe, to dajcie znać w komentarzach i być może pokuszę się o specjalny, dedykowany film i tam wszystko Wam opowiem.
A tu co będzie? A tu będziemy spać?
Tam będzie moja sypialnia.
A tam?
Tu będzie łazienka.
Widziałam. A tam?
Tutaj będzie salon. Tutaj będzie jadalnia.
Co to jest jadalnia?
Jadalnia tutaj się je, a tu będzie kuchnia, o, tutaj.
Mama, a gdzie jest nasz pokój?
A wasze pokoje, sypialnie będą na górze. Jeszcze nie ma góry, zaraz będzie dach.
A ja nie, ja
Pierwszy obiad w domu. Już prawie mam to.
Na palcach, na palcach. Dobra.
Jest! Mamy to.
Tak jeszcze raz.
Pycha.
Tak?
No już nie są kwaśne.